Nie tak dawno otwieraliśmy dla naszych mieszkańców ulicę Cieszyńską. Słychać, że ruch tutaj jest irbetes, bo po to to budowaliśmy. A dzisiaj spotykamy się niejako, aby postawić kropkę nad i, wisienkę na torcie, którą jest ta artystyczna instalacja autorstwa, projekt autorstwa Jacka Grabowskiego, któremu serdecznie dziękuję. Czesław Niemen był czczony tym nazwą tego ronda przez Radę Miejską uchwałą już parę lat temu, ale dzisiaj przybiera ostateczną formę w postaci tej instalacji, która będzie się kojarzyła z artystą nieodżałowanej pamięci, myślę nie tylko bielszczanom, ale wszystkim, którzy będą tu przejeżdżać. Odsłaniamy instalację na rondzie Czesława Niemena w Bielsku-Białej. Bardzo proszę.
To będzie ten końcowy efekt przebudowy ulicy, który jeszcze mocniej i dobitniej podkreśli wartość tej inwestycji, którą zrealizowaliśmy. Warte podkreślenia jest również to, że w tym miejscu ta artystyczna instalacja łączy taką nieożywioną materię drogową z pięknym drzewem, symbolizującym życie i przemijanie poprzez jego wegetację w różnych porach roku. I to będziemy na pewno obserwowali. I na koniec to również życie sprawia, że słowa patrona tego ronda „Dziwny jest ten świat” podkreślają tylko ich ponadczasowy charakter.